Chciałem wam dzisiaj pokazać gadżet dla fanów StarWars, czyli głowa Lorda Vadera, chyba najfajniejszej postaci, przynajmniej mojej ulubionej. Mianowicie to taki uchwyt na telefon, tu u góry jest otwór, ale niestety iPhony obecnej czy tam generacji, czy w ogóle żadne te smartfony z dużymi ekranami nie wejdą, bo są po prostu za duże. Mam tutaj Sony Ericssona, o którym mam swoją drogą film na moim kanale i on powinien podczas gdy Sony Ericsson na przykład dzwonił, to powinny świecić się te lampki, o tak jak teraz, bo dotknąłem je pewnie. Powinien coś gadać, ale coś mu się zacięło i nie gada i reaguje prawdopodobnie tylko na głos, bo jak teraz przestanę mówić, to on przestanie tutaj świecić te diody, a jak na przykład coś tutaj zacznę koło niego głośno mówić, to on się powinien zaświecić, a jak zaraz puszczę koło niego głośniej muzykę z mojego komputera, bo Sony Ericsson się niestety rozładował, to zobaczcie, że lampki będą się świecić. Możecie się zastanawiać, skąd go wytrzasnąłem. Otóż jakieś 20 lat temu na premierę epizodu trzeciego prawdopodobnie był dodawany gratis do jakichś umów w Idea, bo to jest logo sieci Idea, czyli późniejszego Orange, a ja go dostałem od taty jakieś 10-15 lat temu i tak przeleżał w szafie. Dzisiaj stwierdziłem, że go wyciągnę.